Siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale JarajTo. Kanał poświęcony jest tematom konopnym i wszystko co z tym związane, czyli akcesoria do palenia, waporyzacji i innych rzeczy. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiali o waporyzatorze Fenix, bardzo fajnym, małym, kompaktowym waporyzatorze. Byliśmy też na targach tytoniowych,
Ale zimny. O co chodzi? Szkło jest mega, mega grube. Cała podstawa jest bardzo gruba.
z których będzie niedługo recenzja i pokażemy cały reportaż, różne inne nasze przygody związane z tym całym wyjazdem pod przewodnictwem naszego dyrektora. Dajcie, słuchajcie, znać, czy chcecie mieć więcej recenzji bongosów, jakieś wideoszoty, jakie waporyzatory Was interesują. Akurat ten, co tutaj mam, to jest mój własny bundles. Także dajcie znać, zapraszamy do recenzji. Jak na wstępie mówiłem, dzisiaj analizujemy, oglądamy i testujemy waporyzator firmy Fenix Mini, który jest bardzo dobrą opcją, jeżeli ktoś chce zacząć przygodę z waporyzacją, zwłaszcza przy stosowaniu terapii konopnej C B D. W zestawie, w pudełku, bardzo małym pudełku oczywiście, bo to jest mały przenośny waporyzator. Eee, mamy oczywiście wapka, mamy kabelek, mamy instrukcję, którą warto przeczytać przed użytkowaniem każdego mm, urządzenia elektronicznego. Mamy też tutaj akcesoria wszystkie niezbędne do czyszczenia bądź całej eksploatacji naszego wapka, czyli tutaj penseta, która służy do, nie wiem, do przerzucania suszów w komorze. To jest do mieszania i do wyjmowania, jak się bardziej ubije, chociaż nie zalecamy ubijania, czyli taka mm, spear, dzida taka do ubijania w komorze, mieszania, skrobania, czyszczenia po haszu. Jeżeli ktoś będzie z Was chciał waporyzować tym hasz, to, to zalecamy czy, tym czyścić. Mamy tutaj też w zestawie wycior i zapasową uszczelkę razem z sitkiem. To wszystko, jeżeli chodzi o ten nasz zestaw. Mamy kabelek, szkoda, że nie mamy ściennej ładowarki, chociaż myślę, że teraz to jest standardem. Przechodzimy do samego waporyzatora, który jest naprawdę super, mega świetny, mały, co mi się bardzo w nim podoba. Fajne jest to uczucie, poczucie pewnego trzymania go w ręce, pełna dyskrecja, super mieści się w ręce. Powlekany taką gumą, cały jest, myślę, że to jest metalowy bądź plastik techniczny. Na pewno ustnik jest plastikowy, bo to widać, ale bardzo mi się podoba, bardzo fajne jest uczucie dotykania go z takim gumowanym, gumowaną powłoką taką.
Pocket waporyzatora, naprawdę jest pocket, bo jest bardzo mały, spokojnie mieści się w dłoni. Czyli na przykład możemy sobie idąc przez miasto wapować i nie będzie nic widać w zasadzie. Ustnik też jest plastikowy, komora wiadomo wewnątrz jest metalowa. Wymiary tego waporyzatora: grubość około dwa i pół centymetra, wysokość gdzieś jakieś pięć do sześciu centymetrów, w zależności od tego, bo on jest tak wy, wy, wyprofilowany w tym kierunku. Bardzo prosta i intuicyjna obsługa tego waporyzatora. Zakres temperatur tego waporyzatora jest między sto sześćdziesiąt a dwieście dwadzieścia jeden stopni Celsjusza. Dwie możliwości ustawienia temperatury Celsjusza, stopnie Celsjusza i Fahrenheity. I co najważniejsze, na do pełna naładowanej baterii nagrzewa się maks-, do maksymalnej temperatury w około czterdzieści sekund, co mi się wydaje, że przy takim małym waporyzatorze to jest bardzo dobry wynik. Airflow, U S B, dwa guziczki, temperatury plus, minus i odpalanie waporyzatora. Ustnik jest bardzo fajnie rozwiązany, po prostu chwytamy i wyłamujemy go tutaj. On jest częściowo też tutaj, ee, nie, nie jest, myślałem, że jest magnetycznie, że mamy go magnetycznie tutaj podłączonego, ale nie jest, po prostu jest wczepiany na zaczask. Zalety? Jakie ja bym mu dał zalety? No na pewno to, że jest mały, jest bardzo prosty w obsłudze, ma cały zestaw akcesoriów, bateria, to, że bardzo szybko się ładuje na pewno, to, że bardzo szybko się nagrzewa, ma wysoki zakres temperatur jak na taki mały waporyzator. Eee, też dużą jego zaletą jest to, że para, którą produkuje, jest schłodzona, bardzo dobrze schłodzona i ma, zostaje wyekstraktowany naprawdę dobry smak z suszu. Jak oni to zrobili? Na pewno możliwe, że przez to, że tutaj mamy taką dużą, e, wielką komorę, pewnie dlatego jak tu są zawirowania podczas e, zaciągania się, to może dlatego się tak szybko i dobrze schładza nam ta para, dlatego tak pozytywnie wyczuwa-, wyczuwamy i taki dobry ten smak jest z ekstraktacji po waporyzacji. E, co jeszcze z zalet? Podstawową zaletą tego waporyzatora, moi, moi drodzy, jest to, że jest tani. Waporyzator z serii do pięciuset złotych, ja już bym nawet zaczął rozdzielać to do trzystu złotych, bo kupicie go za niecałe trzy stówki na początek. Naprawdę spoko opcja. Jedną z większych wad, yy, a w zasadzie yy, przekłamań producenta jest to, że to jest waporyzator konwekcyjny i do tego tylko w zasadzie możemy się przyczepić, bo to, że bateria krótko trzyma, no to nie powinniśmy mieć pretensji, yy, ponieważ on jest bardzo mały.
I no niestety, jaka duża bateria może być zmieszczona, kiedy musimy mieć jeszcze grzałkę, komorę, no i tutaj pewnie przychodzi bateria, no to... A, i jedną z ważniejszych wad, jeżeli chodzi o baterię, no to to, że nie jest wymienna, że jest wbudowana. Jeżeli by były wymienne, to te waporyzatory naprawdę by miały bardzo wysoką opinię. Pomimo tego, że mają wysokie opinie i pozytywne, to tutaj by na pewno zaplusowali. Może producent to przemyśli, chociaż trudno powiedzieć. Jak już wspominałem wcześniej, są bardzo pocket i zalecany jest ten waporyzator dla wszystkich, a zwłaszcza dla kobiet. Dlatego przetestujemy ten waporyzator, jak on pasuje w damskich torebkach. Mamy tutaj przykładową torebkę polskiej produkcji, proszę Państwa. Wrzucamy waporyzator i czy go znajdziemy? Boże drogi, Boże drogi, on jest taki mały, że go naprawdę ciężko znaleźć. Jest, jest, udało się. W tym modelu torebki bez problemu go znaleźliśmy. Torebka jest tak samo mała jak ten waporyzator. Mamy drugi rodzaj torebki, jeszcze mniejszej bym powiedział, która ma nawet dwie przegrody. Jest wypełniona innymi badziewiami. Nie powiem czym. No i co? Mamy tu przegrody i w zasadzie bardzo fajnie, bo wkładamy rączkę, cyk, wyjmujemy i mamy wapka. Także polecam ten waporyzator na pewno paniom, które są w biegu, bądź paniom eleganckim, które są na, na jakichś e, festiwalach, przedstawieniach. Waporyzator na pewno e, łatwo się zgubi w waszej torebce, moje drogie panie, ponieważ jest bardzo mały. Ok. W kolejnej części naszej recenzji będziemy waporyzator testowali, jeżeli chodzi o inhalację, i weźmiemy do tego susz. Susz konopny firmy jarajto kropka p l, który możecie nabyć u nas. Ja ten susz mam zmielony i trzymam sobie w takim, w takiej fiolce Badisa. Też możecie to u nas w sklepie kupić. Bardzo fajne, bo jest super zamykane szczelnie. To mi się bardzo podoba, że jest bardzo szczelnie zamykane, więc można bez problemu tutaj załadować. No jak dla mnie tutaj wejdzie pff, dobre cztery gramy zmielonego suszu. Dlatego otwieramy. Mhm, pięknie pachnie. To jest susz konopny Kaja sześć procent C B D.
Nie zalecamy ubijania. Komora jest mała, gdzieś tak około wchodzi zero przecinek jeden grama. Nie zalecam ubijania. Mm, ale pięknie pachnie. Nie zalecam ubijania, ponieważ potem ciężko działa ten airflow cały tutaj. Cała ta komora się gorzej będzie nam nagrzewać, jeżeli ubijemy, nabijemy jak najwięcej, będzie ciężko nam się zaciągało i ciężko będzie nam produkowała się para. Dobra, wciskamy klawisz, guzik, od, y, guzik y, ten największy pięć razy, odpalamy naszego wapka, no i się nagrzewa. Ja tak lubię sobie nastawić temperaturę na sto dziewięćdziesiąt stopni, ale ach, co tam, nastawimy dzisiaj na dwieście. Bardzo szybko się ładuje, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, dwieście, ciach jest. Mamy naładowany, nagrzany, przepraszam, waporyzator i testujemy. W ogóle co jest fajne, że tutaj pod kątem jak popatrzymy, świeci nam się zielona lampka, która informuje nas o tym, że waporyzator jest już nagrzany i gotowy do pracy. Mhm, ale szybko. No i właśnie, tutaj macie przykład, dlaczego on nie jest konwekcyjny, a kondukcyjny. Ponieważ komora cała się nagrzała. Tak? Ponieważ cała komora się nam nagrzała i od razu widać, że susz paruje. Dlatego on jest kondukcyjny, a nie konwekcyjny. Mhm. Bardzo dobry. Chociaż temperatura dwieście stopni, myślę, jest dość wysoka. Zniżymy do stu dziewięćdziesięciu. Bardzo fajny. Bardzo fajny, dobry smak. Troszeczkę taki gorzko, gorzko-słodki. Co jest bardzo ciekawe i co mi się od początku spodobało, to, że przez to, że jest taki mały, ma bardzo krótki ustnik, grubą tą komorę ustnikową, że nie czuć, jak e, mocno nagrzewa się nam ta para. To jest bardzo spoko. No i teraz tutaj widzę, że do końca sesji zostało nam sto trzy, sto dwie sekundy przy takim waporyzatorze. E, za takie pieniądze jeszcze taka opcja, że nam pokazuje czas, kiedy nam się skończy sesja. Bardzo spoko. Naprawdę wielu waporyzatorów za, za naprawdę większe pieniądze, dwa, trzy razy większe pieniądze, nie mają tej opcji, więc Fenix tutaj fajnie to przemyślał w tym sofcie, żeby to zrobić. Bardzo mi się to podoba. Podsumowując, podsumowujemy ten waporyzator. Ja bym podsumuję go tak.
Polecam go zwłaszcza kobietom, które mają bardzo ładne i małe torebki. Polecam każdemu, kto mm, chce bardziej e, mieć takie, takiego waporyzatora z serii Pocket. Bardzo ładnie produkuje chmurę, dlatego też bym go, dlatego go bym też polecił. I co? I w zasadzie to wszystko. Naprawdę spoko wapek za te pieniądze. U nas go kupicie za niecałe trzy stówki w zestawach nawet z suszem konopnym bądź prerolem do nabicia komory. To wszystko. Polecam, zapraszam na JarajTo. Siemano.